Witam Państwa serdecznie. Moim gościem jest ratownik medyczny pielęgniarz Adam Piechnik. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Już jedenastego września odbędzie się manifestacja pracowników ochrony zdrowia. Lekarze, pielęgniarki oraz ratownicy medyczni i inne zawody medyczne wyjdą na ulicę, aby walczyć o wyższe nakłady na ochronę zdrowia i wynagrodzenia na poziomie unijnym. Czy zamierza Pan wziąć udział w tej manifestacji?
No będę, zapewne będę i w tej inicjatywie i będę także uczestniczył w inicjatywie tutaj lokalnie ratowników medycznych, dlatego że no, zostawiliśmy, zostaliśmy postawieni chyba przed sytuacją, w której w gruncie rzeczy nie mamy wyboru, musimy przystąpić do działania, które tą stronę mm, przeciwną jakby zmusi do tego, żeby w końcu nas potraktować poważnie. No, nie mamy wyboru. Do tej pory byliśmy mamieni albo obietnicami, albo realizacja tych obietnic wyglądała w taki sposób, że pozwalała dysponentom nie wywiązywać się rzetelnie tak naprawdę, albo właściwie, albo w sposób oczekiwany wobec tego, co, co miało się dziać, więc, więc chyba tak jak cała reszta Polski ratowniczej, bo to się dzieje w całej Polsce, będziemy musieli przystąpić do takiego zdecydowanego działania.
Czy podczas wrześniowej manifestacji zawody medyczne planują zorganizować Białe Miasteczko?
Tak naprawdę nie wiem, co w tej chwili jest projektowane w łonie tej inicjatywy. To cały czas gdzieś jest na, na gorąco rozpatrywane, w jaki sposób będziemy zmuszać, bo to, co powiedziałem chwilę wcześniej, mam wrażenie, że niestety jest, jest takim lejmotywem tego wszystkiego, co, co się dzieje. My nie możemy prowadzić dialogu właściwie, tylko musimy tą stronę zmusić. Nie możemy prowadzić dialogu, dlatego że ten dialog jest cały czas od lat oszukańczy ze strony tych, z którymi ten dialog prowadzimy. Na dłuższą metę się okazuje, że, że, że z kłamcą nie ma sensu prowadzić dalej rozmowy. Musimy w końcu niestety tego kłamcę złapać za kark, potrząsnąć nim i, i, i niejako siłowo coś rozegrać. To nie jest nasz wybór, to jest po prostu smutna konieczność zareagowania na to, jak jesteśmy, byliśmy traktowani. A jak wygląda to wśród nas, nie mamy już do tego cierpliwości po prostu. Zresztą nie możemy mieć cierpliwości. My wszyscy, tak jak i, tak jak i ludzie, którym nasza praca ma służyć, będziemy, bywamy pacjentami i na dłuższą metę nie możemy, nie możemy już sobie pozwolić na to, żeby to wyglądało tak, jak wygląda. Po prostu.
Wiemy, że zawody medyczne od wielu lat bezskutecznie walczą o podwyższenie wynagrodzeń, o godne warunki pracy. Jak pan sądzi, co musiałoby się wydarzyć, aby rząd poszedł na ustępstwa?
W końcu boję się, co się musiałoby wydarzyć, dlatego że okres pandemii pokazał, że w zasadzie rządzący są bezkarni całkowicie. To, co się działo w, w czasie pandemii, poziom nieudolności, ignorancji, który nie skutkował w zasadzie niczym. No, no poza tam paroma spektakularnymi takimi może, ale niespecjalnie spektakularnymi w sumie, bo nie skończyło się prokuratorą, prokuraturą, nie skończyło się zarzutami, a odsunięcie osób, które gdzieś miały <clears throat> udział w nieco szemranych interesikach, jakie się przy okazji odbywały. Ja mam wrażenie, że, że wszyscy zapomnieli o, o, o pewnych szemranych sprawach, które się działy. Nie pamiętają o tym, ale no, no, nic tak naprawdę nie poszło dalej za tym, że, że wyglądało tak, jak wyglądało i nadal tak wygląda. Już jesteśmy w przededniu czwartej fali, a ja z punktu widzenia takiego ratowniczego mogę powiedzieć o sytuacji, gdzie ze zdumieniem obserwuję to, że nikt nie podejmuje żadnych specjalnie a, zaangażowanych prac nad tym, żeby faktycznie do czegoś się bardziej przygotować. No nie mamy tak naprawdę żadnych procedur e, skoncentrowanych na wiedzy, na umiejętności nabytej w okresie, w okresie tego intensywnego kontaktu z COVID. Jest, jest sytuacja dotycząca na przykład U S G, które, jak się okazuje, mam takie doświadczenie i, i wielu moich kolegów nauczyło się pewnej nowej techniki, istnieje w środowisku pewna wręcz fascynacja możliwościami, jakie daje to U S G. Także w procesie diagnostycznym U S G jest protokół Blue. Ci, którzy tym zarządzają, mieli wiele miesięcy na to, żeby przygotować sprzętowo, no także merytorycznie ludzi do tego, żeby mieli większe możliwości diagnostyczne w przypadku pacjentów z COVID. I to też się nie, nic nie zdarzyło w tym zakresie, więc jakby to cały czas jest powrót do, do, do tego, o czym mówię. Zarządzają tym systemem ludzie, dla których to jest polityka tylko i wyłącznie, słupki sondażowe. I tylko i wyłącznie to, do czego będą zmuszeni. Jeśli my nie zmusimy ich czymś radykalnym do tego, żeby zaistniały naprawdę realne zmiany, to myślę, że będziemy cały czas uczestniczyć w tym chocholim tańcu, jaki nam funduje rząd. I to nie tylko ten rząd, każdy kolejny robił to samo. Mam nadzieję, że okres pandemii uświadomił nam coś, potrząsnął nami, pokazał nam pewną kruchość tego wszystkiego i, i spowodował, że ludzie trochę inaczej patrzą na swoją rzeczywistość i tej rzeczywistości zmiany będą chcieli bardziej niż do tej pory. Głęboko chciałbym w to wierzyć, że, że przestaniemy nie dostrzegać tego, jak wiele życia nam gdzieś umyka, jak wiele nam z tego życia umyka w pracy po czterysta godzin, po pięćset godzin, że, że z tego powodu, z czym się zderzyliśmy, coś w nas się też zmieniło i, i będziemy zdeterminowani na tyle, żeby zacząć w końcu żyć, a nie tyrać w kiracie.
Wiemy, że ratownicy kontraktowi z Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Białymstoku oraz Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Gorzowie Wielkopolskim masowo złożyli wypowiedzenia. Oczywiście powodem są niskie zarobki. Docierają do nas sygnały, że inni ratownicy także zastanawiają się nad złożeniem wypowiedzenia. A jak pod tym względem wygląda sytuacja w Pana miejscu pracy? Czy Pana koledzy też planują zrezygnować z pracy z powodu niskich zarobków?
Tak, to są bardzo różne sytuacje. Wiele osób składa wypowiedzenia, wiele osób propozycje grafikowe na wrzesień już tak naprawdę redukuje. Początek września, myślę, że dla Warszawy i okolic, jeśli nie zdarzy się coś, co, co powstrzyma tą falę pewnej determinacji w działaniu moich kolegów, koleżanek, no może być ciężko dla moich rodaków w okolicy Warszawy, ale to się dzieje w całym, w całym kraju. Dzieją się rzeczy znacznie bardziej kuriozalne, dlatego że w Przemyślu zwolniono pracowników ze związkowców, którzy są prawem chronieni. Prawdopodobnie no, trudno tutaj spodziewać się, czy do, doszukiwać się czegoś innego niż po prostu zastraszanie tych ludzi, bo, bo taka rzeczywistość jest nasza, w takiej rzeczywistości żyjemy. Zarządzający tym systemem mogą, mogą łamać prawo, mogą robić co chcą, bo nie ponoszą konsekwencji. To jest sprawa ulubionego mojego pogotowia świętokrzyskiego, gdzie dyrektor, łamiąc prawo, ponosząc, nie ponosi w efekcie tego wszystkiego żadnych konsekwencji. Pracownicy nakazem sądu pracy przywracani do pracy z wypłatami odszkodowań przez pogotowie. I to jest kuriozum, bo to pogotowie ma wypłacić, to pogotowie w fatalnej sytuacji finansowej ma wypłacać odszkodowanie albo regulować pewne zobowiązania wobec ludzi przywracanych nakazem sądu pracy z tych pieniędzy. A odpowiedzialny za tę decyzję jest ktoś, kto jest bezkarny wobec tego i to ma miejsce wszędzie. Tak długo, jak będziemy spotykać się z czymś takim, że osoby, które odpowiadają za, za system ochrony zdrowia, nie są odpowiedzialne bezpośrednio za łamanie prawa pracy, za decyzje, które były motywowane z ich strony tylko i wyłącznie chęcią zastraszania pracowników, były, były realizowane za pomocą bezprawnych narzędzi albo metod, a tak naprawdę nie skutkują niczym kompletnie, to, to tak długo będziemy mieli do czynienia z tym, że, że będziemy dotąd zastraszani, aż, aż albo nam pęknie kręgosłup, albo tak jak mówię, albo w końcu, w końcu się zbuntujemy. Szkoda, że niestety zakładnikiem, olbrzymia szkoda, że niestety pewnego rodzaju zakładnikiem tej sytuacji koniec końców jest pacjent. I to jest dla mnie taka moralnie trudna do, do przyjęcia sytuacja, bo wolałbym sytuację, w której to ci urzędnicy państwowi odpowiadają za to, co robią. Niestety. E, niestety żyję w rzeczywistości takiej, w której właśnie w Przemyślu ktoś zwalnia e, związkowców i prawdopodobnie nie poniesie za to żadnej odpowiedzialności, e, takiej bezpośredniej.
Podejrzewam, że po jakimś czasie sąd pracy przywróci tę osobę do pracy albo uzna to zwolnienie za bezprawne, ale, ale ten, kto się tego dopuścił, będzie jak zwykle bezkarny. I, i to jest ta rzeczywistość, która też powoduje nasz gniew, naszą, nasz brak akceptacji do tego wszystkiego, że pamiętać, że my naprawdę cały czas powtarzamy i uwierzcie nam Państwo, my nie mówimy o zmianach tylko w wymiarze finansowym, materialnym dla nas. Cały czas mówimy o tym, że chcemy tej zmiany dlatego, że chcemy, żeby ten system był efektywniejszy w tym, czym się zajmuje. A zajmuje się życiem i zdrowiem waszym, także i naszym. Ta determinacja, z którą mam nadzieję ruszymy do tego, ona ma na celu poprawę losu waszego, także i waszego. A jeśli nawet mówimy o, o tym elemencie materialnego wpływu na, na nas, to też pamiętajcie o tym, że jeśli macie do czynienia z sytuacją taką, że zajmuje się wami medyk, który musi, żeby utrzymać rodzinę, pracować w dwóch albo w trzech miejscach po trzysta czterysta godzin, to nie będziecie mieli, koniec końców, w końcu nie będziecie mieli takiego medyka, jak chcecie, jeśli będzie się wami zajmował, wtedy, kiedy będziecie tego potrzebowali. Prawdopodobnie nie spotkacie się z pasjonatem pełnym energii, chęci i zapału. Być może spotkacie się z kimś wypalonym na żużel już, przemęczonym i zniechęconym do tego wszystkiego. I w tym wymiarze też się mieści ta wasza strata, o której mówimy. Chcemy być ludźmi, którzy mają siłę, chęć, zapał. Dzięki temu są godnie wynagradzani, pracując na jednym etacie, może niewiele więcej, żeby to, co robimy, żebyśmy mogli to robić jak najlepiej. Cały czas z zaangażowaniem, pasją, żebyśmy mieli siłę, chęć do tego, żeby się dokształcać, żeby nabywać nowych umiejętności, nowej wiedzy, żebyśmy mogli po prostu robić lepszą medycynę.
Mamy nadzieję zatem, że podczas wrześniowej manifestacji zawodom medycznym uda się wynegocjować god-, godne płace. Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję. Do zobaczenia.